No, hej, cześć, siemano, z tej strony Hawajes i witam was w następnym odcinku z Let's Play i z Age of History 2, nasza miniseria, kurde, gdzie kurde, obrona Polski w 39 czy coś, będziemy próbowali przeżyć drugą WŚ-kę, dobra, mniejsza z tym. Trochę się pozmieniało od poprzedniego odcinka, nie wiem, czy to już było, ale no, Niemcy mają Danię. Napieprzają się Włosi i Niemcy teraz z Jugosławią i ZSRR w ogóle Rumunię zjadło. No i jest Wielka Łotwa. I Litwa kontroluje część Estonii, nie wiem, co tu się odwaliło na tych Bałkanach. Ale mniejsza w to. W sumie tak myślałem, z drugiej strony mogłem prewencyjny atak na Litwę zrobić wcześniej, bym ją wciągnął. Ale w sumie po co mi te terytoria, jak tutaj Niemcy też są, ale no zobaczymy, jak to będzie. Relacje z Niemcami mamy takie średnie, o minus 65.
Pragniesz, aby twoja skóra była nawilżona przez
No. No, a z Sowietami też mamy, kurde, takie relacje nie za bardzo. No, ale za to udało mi się z pozytywnych rzeczy, mamy sojusz z Wielką Brytanią, także mamy sojusznika, kurde. Tak jest. Z Francją nie mamy sojuszu, ale nie potrzebujemy, Francuzi wiadomo. Wystarczy, że mamy z Brytyjczykami sojusz, a Brytyjczycy mają sojusz z Francją, to no. A też patrz, że jestem tak jakby w sojuszu. Aha, to tak działa. No w sumie ta, dołączyłem do aliantów, można tak powiedzieć. Jak w choju, hehe. Dobra, jak widać tutaj robię już jakąś taką rekrutację, po 100, po 200 żołnierzy rekrutuję. Zobaczymy jak tam nasz budżet, ale widzę na razie, że bardzo dobrze. I tak myślałem, co z fortami. Czy opłaca się je budować? Tego nie wiem, ale trochę wybudujemy fortów. Nie będziemy budować tak, w sensie no, na wschodzie się będziemy bronić, to możemy wybudować jakąś tam forty. Ale na pewno tutaj będziemy fortyfikować miasta. A w sumie już są ufortyfikowane, ale no Gdynię możemy już, stwierdziłem, wybudujemy tutaj, już zrobiłem twierdzę. Co tam? Kurde, Gniezno, pierwsza stolica Polski, trzeba bronić. Przy okazji to jeszcze wybuduję inne budynki, bo patrz, że nigdy nic w Gnieźnie nie budował. Warszawę otoczymy takim pierścieniem, może w Siedlcach trochę tak te Siedlce są, wydawałoby się, że daleko, ale nie wiadomo jak to będzie, także tutaj też możemy jakieś fortyfikacje. W Łodzi też może że jakąś fortyfikację tutaj zrobić. No i tutaj ten pas, kurde, o Bielsko-Zdrój, Częstochowa, Kraków. O kurde, ty, co tu się dzieje? A możesz wybudować laboratorium, kurde, badawcze normalnie. Czemu by nie? Potężna Polska normalnie.
Tak. Tutaj możemy nawet zupgrade'ować już. Kurde, ty Jugosławia się napieprza z tymi, z Niemcami, nie? Na razie w sumie tak wygrywają, ale <clears throat> nie wiem, kurde, Włochy też mają z nimi wojnę? Też niby mają z nimi wojnę, nie wiem, tutaj zajęli, kurde, tą wybrzeże chorwackie, mają Dubrownik, Albanię i tak trochę mało, słabo tym Niemcom pomagają, nie wiem, na razie styczeń 39, także my się szykujemy. Zobaczymy, jak mi Niemcy nie wypowiedzą wojny, to ja im tak po prostu wypowiem i tyle. No i zjedli, kurde, Gdańsk już, także no ciekawie. Tutaj mamy 6000, dorekrutujmy 2000 jeszcze. Tutaj też możesz zrekrutować, kurde, bo pomoże może być, może pomoże być, no dobra, kurde, łamaniec językowy, może pomoże, obronimy. Nie wiem, zobaczymy. Ale no tutaj mogą praktycznie no z dwóch kierunków atakować.
Sono alzato.
A tutaj nawet z trzech na Gdynię. Raz, dwa, trzy. Z trzech prowincji nawet mogą Gdynię atakować, także może być ciężko. Tutaj też mogą...
Io ho trovato
Nie, no tutaj no... Tutaj też mają trzy kierunki natarcia, cztery nawet.
portami via.
No, także zobaczymy.
Ciao, ciao, ciao.
Na razie się szykujemy tutaj do rekrutuj, kurde. Nie, co ja zrobiłem?
Mi sento
Ile żem żołnierzy wystawił. A dobra, z ciekawości. Aha, mamy teraz budżet na 100%. No to nie, to trzeba teraz trochę rozwiązać. Tak?
da partigiano.
O, już jest git.
Bella ciao, bella ciao.
Dołącz do wojny przeciwko holenderskiej Indie Wschodnie?
Muoio
A co się stało, że z Indiami walczą, kurde? Nie, nie będę do wojny dołączał.
seppellire.
I teraz dostałem to samo od Brytyjczyków i od Kanadyjczyków. Ja pierdzielę. Tak to jest z tymi sojuszami. Dobra, kurde. Dobra, kurde, tak to wygląda tutaj oto na tym. <clears throat> Mamy czerwiec 3.9. Tak sobie tutaj naszykowałem, kurde. Zobaczymy. Z update'ów to Jugosławia się rozpadła i w sumie wyszło, że na trzy baty była robiona, kurde, że tak to nazwę. Hehe. No, w Sowieci wjechali, Niemcy i Włosi, także no super. Tak w ogóle dziwnie te Bałkany tak pomiędzy siebie podzielili, <laughs> kurde, i tak ta Polska, kurde. No, tu jeszcze Litwa i tak trochę dziwnie ta mapa wygląda, ale no. No a na zachodzie bez zmian. W sumie tytuł filmu teraz powiedziałem. Hehe.
Dobra, kurde, udało mi się, że tak to nazwę, sprowokować Niemców. Mamy, kurde, relację minus 100 z nimi i wypowiedzieli mi wojnę, 4 wrzesień 3-9. Także trochę później zobaczymy. Na razie Francji tych nie będziemy wzywać, zobaczymy. Patrz, że mnie na razie nie atakują nawet. O! Pierwsze uderzenie na Gdynię, kurde, 5000 tu mają. Zobaczymy. Sowieci raczej we mnie nie będą wchodzić. Tak nie za bardzo. Chyba im mi się nie uda ich namówić, że tak to nazwę. Dlatego im po prostu wypowiem wojnę. I tyle. O, i mamy z Włochami już wojnę też. O, zajęli Gdynię. No nie dosłałem posiłków, kurde, no niestety. A czy udałoby mi się ją odbić teraz? Tak z ciekawości, coś? Tutaj, o, kontrofensywę na Gdynię. O, patrz, że się udało. A na Gdańsk? O, też dało radę. I zajęliśmy Gdańsk, super. Dobra, nie no, październik to. Wypowiem wojnę tym Sowietom, żeby też nie było tak łatwo, nie? Czy coś. Luksemburg robi wjazd w Niemcy, ciekawe. Okej. O, odbili Gdańsk. Ale tu mało wojska mam. Trochę. Dobra. Ty patrz, co Luksemburg robi, ty. Tak myślałem, że z tą prowincją będzie najgorzej, że mnie będą atakować, a tu taki. O kurde. Krosno mi zajęli. A tutaj akurat nie mam tych. Nie mam akurat tutaj wojska. Nie no, ale no ten Luksemburg mi psuje, kurde, lore, kurde. Niemcy, robimy umowę, kurde, na te. Ja was nie atakuję, a wy macie ten Luksemburg odepchać, bo co to ma być, kurde? Halo. No połowę Niemiec zajęli i co? Ja nawet, kurde, sojuszników nie wołam. O ty, bo zapomniałem, że mnie Sowieci atakują. O kurde. XD. Ty, zapomniałem o Sowietach. Dobra, będziemy się bronić gdzieś. A miałem Lwowa też bronić, o kurde. Dobra, to odbijemy Lwów. Ale Niemcy mnie nie atakują, co to ma być, kurde. Tu Gdańsk zająłem i wystraszyli się mnie. Dobra, będziemy się gdzieś tutaj bronić na wysokości Grodna tego. A tutaj trzeba zorganizować jakieś wojsko i to odbić tutaj. Bo co?
O, tutaj na Kowel, no i na Lwów. O, i tak jakoś możemy sobie tu stać. Ewentualnie jeszcze ten stryj, bo tutaj mamy, widzę, fortyfikacje mamy dobre, fajne. Dobra, to wy się tu cofnijcie. Może, nie wiem, Wilno niech się broni. O, 4000. Super. <laughs> Luksemburg mi psuje lore, kurde. Dobra, kuźwa, co śmieszne, kurde, to ja tutaj tak sobie siedzę, siedzę i jest lipiec 40, nie? Stwierdziłem, że będę fair, poczekałem, aż Niemcy rozpierdzielą ten Luksemburg, a co najlepsze, ja walczę bardziej z Włochami jak z Niemcami, tam mi zajęli, kurde, Pomorze i Poznań zaraz może odbijemy. Zobaczymy. Nie wiem, tak w ogóle, żeby to fajnie lorowo wyglądało, mam plany jeszcze, o tak, tutaj się bronimy ładnie przed Sowietami. Mam taki plan tak w ogóle tutaj genialny, kuźwa, żeby... Dawaj tu na tę Chojnicę, na to Pomorze tutaj. Coś. No, ładnie się, kurde, bronimy elegancko. Tam nas kąsają. O. No tutaj odbili nam. Trudno. Ja nie zdążyłem cofnąć. Myślałem, że nie zaatakują. O, teraz się dopiero odpalili tak naprawdę bardziej. Dobra. Powiedzmy tu mamy, o, tu mamy 2000, to robimy cofkę do Płocka. Suwałki w sumie mogą się bronić dobrze. No, cofniemy się na jakieś takie linie, kurde, takie wiecie, obronne. I później zrobimy ładną kontrofensywę w następnym odcinku. Tak, to jest plan. I rozgromimy Niemcy, a potem na Sowieta, tak. To jest genialny plan na tą miniserię, tak. No, bronimy się. Na razie żadnego mikrowania, po prostu zrekrutowałem tyle wojska, że mają problem się przebić. O, no tutaj weszli, bo akurat Toruń bez obrony zostawiłem. Tutaj obrona Warszawy nawet ładnie idzie tutaj na tym rejonie. Nie wchodzą zbyt goszcza, jakąś kontrofensywę mógłbym pierdyknąć tutaj w tą stronę. Dołącz do... Nie, nie będę atakował Finlandii, co wy? Finlandia nic Polsce nie zrobiła, kurde.
Ale na tym południu tam, kurde, mają tutaj, gdzie mamy, no, Nowy Sącz, ta prowincja ma przerąbane, bo tutaj mogą, kurde, raz, dwa, trzy, cztery, z pięciu kierunków mogą mnie atakować naraz, także może być tu ciężko. Tak tutaj atakują, atakują, kiedyś tu przepchają, kurde. A tu jest 530, dobra, to wyślę tam 700 na Gdańsk. Taki wężyk. Odmów, nie, taki wężyk, a nie udało się Gdańska zająć. O nie, kurde, przebijają się. Niedobrze. Coś się zaczyna dziać. Niemcy agresję odpalili normalnie. O 800. W takiej sytuacji <clears throat> Poznań by można wycofać. Częstochowa się musi bronić, bo tu są dobre pozycje. Jak chcemy południa bronić, nadal tak jak teraz bronimy, to trzeba się wycofać. Tu reszta do Bydgoszczy. Miałem garnizon zostawić. O, przebili się. Nie dorekrutowałem wojska tam. A Sowieci patrz, że nie atakują, kurde. Weźmy ich tam, o. Więc... Tu w ogóle coś stoi, wojsko jakieś? O, zobaczmy tak. Halo, jesteście tu Sowieci? Wysyłam całych 50 żołnierzy, 40 żołnierzy na zwiad na Pińsk. Jesteście tam? Czy zapomnieliście, że wojnę mamy z wami? Jakieś kontrofensywki tu róbmy. O, tutaj kurde na Gdańsk. Dobra, tą Bydgoszcz to trzeba odpuścić. Aha, no są, popatrzcie, Sowietów nie ma, nie? Super. Aj, kurde. Uuu, teraz tu trzeba by coś zrobić, wykombinować. No, muszę tak zrobić, bo nie mam za bardzo wojska tutaj, kurde. Tu można by dorekrutować trochę. O. Tutaj również. Armia pomoże, kurde. Próbuję się do Gdańska przebić, udało się. Dobra, kurde. A wy macie wojnę z Niemcami, czy nie? Nie macie. Ja was muszę chyba wezwać do wojny. Tak mi się wydaje. Ajajaj, odcięli nas, kurde, w tym. W Gdańsku. Spróbuj na Gdynię przejść tam na Hel, czy coś w ten deseń. Dobra, bronimy Torunia? Nie wiem. Do Płocka może przejść.
Ajajaj, no ten kierunek jest ciężki do obrony, bo no tak jak mówiłem, tutaj mają, kurde, dużo kierunków natarcia stąd. Ale Krakowa będę bronił nadal. Ewentualnie mogę się stąd w sumie cofnąć. Chociaż w sumie nie muszę, ale się wycofam stąd. Zostawimy tu mały garnizon, niech się bronią nadal. Nie oddamy terenów. Tak do końca. Jak chcą zająć coś, to niech walczą. O, Sowieci, kurde, przyszli z powrotem na front. Bo takich nie było, kurde, jakiś czas. W Gdyni, kurde, możemy garnizon zrekrutować. Może zdąży się zrekrutować. O.
Witaj w klubie. Teraz na empik.com.
Dobra, kurde, bronimy się. No. Obrona Częstochowy trwa jak w potopie szwedzkim normalnie, nie? Gniezna bronimy. Tutaj się bronimy ładnie Płock. Tutaj o. Trochę poprzerzucać wojska, tutaj trochę więcej dorzucić. Tutaj z Wyszkowa możemy ten garnizon tutaj przerzucić. Tutaj możemy z Warszawy wrzucić wojsko. O. Jeszcze nie walczyli świeżaki. Tutaj można dorzucić wojska. Może zdążycie dojść na front. Nie chcę cały czas rekrutować. Garnizon Krakowa powiększyć. O, patrz, że Sowieci nieźle wchodzą. Tak to wygląda, kurde. Mamy grudzień 40 roku, kurde, już się długo bronimy. Ale z takim potencjałem militarnym, kurde, zrobić tu dobrą linię obrony na tym. Na wschodzie przed Sowietami możemy zaraz kontrofensywę w sumie robić. Tak myślę. O, bo tutaj kurde, Brześć. Aj, albo dobra. Stąd się możemy wycofać w sumie. Bo jak to jest, to jest... A zaraz się przekonam, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy mi tutaj tą prowincję, czy mi Chełm zajmą? Czy nie? To się zaraz dowiemy. Chyba nie. Nie powinni. Ale Lwowa będę bronił, bo to trzeba bronić Lwowa. Bo fortyfikacje są i w ogóle. Dobra, kurde.
O, tutaj na Białystok trzeba się wycofać. Albo zrobimy tak. Ten moment, kiedy front wschodni się łączy z zachodnim, nie? Normalnie. Dobra, widzowie, kurde, w takim momencie myślę, że możemy zakończyć, kurde. O! Na sam koniec przełomowy moment, się nie spodziewałem. Zajęli Ciechanów, kurde, przebili te fortyfikacje przed pola warszawskie. Myślę, że możemy, kurde, oczywiście zabawa taki lorowo czy coś. W następnym odcinku, kurde, kontrofensywa będzie robiona normalnie. Także co? Łapek w górę, soczysty komentarz. I elo.